Armatka trzydzieści siedem milimetrów wzór trzydzieści sześć była jednym z najskuteczniejszych polskich dział we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Produkowana na licencji szwedzkiego koncernu Bofors w zakładach Stowarzyszenia Mechaników Polskich z Ameryki w Pruszkowie i w fabryce obrabiarek Cegielski w Rzeszowie. Ważyła tylko trzysta osiemdziesiąt kilo, była lekka i bardzo mobilna. Można ją było szybko przetoczyć ręcznie albo holować przez kawalerię. Obsługiwała ją cztero- lub pięcioosobowa załoga. Najważniejsze było jednak to, jej przebijalność. Pocisk przeciwpancerny przebijał od trzydziestu do czterdziestu milimetrów pancerza z dystansu pięciuset metrów, a z bliższej odległości więcej. Oznacza to jedno, niszczyła wszystkie niemieckie czołgi z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w tym Panzer jeden, Panzer dwa, a nawet bardziej opancerzone czołgi Panzer trzy. Armata Bofors była używana przez dywizje piechoty i brygady kawalerii. Wsławiła się w bitwie nad Bzurą, pod Mokrą i w obronie Warszawy. Była tak skuteczna, że po zdobyciu jej egzemplarzy Niemcy wcielili je do swojej armii. Łącznie wojsko polskie posiadało około tysiąc trzysta sztuk tej armaty. To jeden z najlepszych przykładów, że Polacy byli przygotowani technicznie do walki, problemem była liczebność przeciwnika, a nie jakość uzbrojenia.